Cześć wszystkim, znajdujemy się obecnie na Zamku Kamieniec i chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć o kolejnym władcy z pocztu książąt, a również królów Polski, a będzie to Bolesław drugi Śmiały. Ten jego przydomek bardzo dobrze określa jego rządy, jego poczynania, bo niezwykłą polityką nie tylko w kraju, ale także poza nim odznaczył się i miał takimi właśnie planami tutaj odwoływać się do polityki swojego poprzednika Bolesława Chrobrego. Sam koniec rządów, tak udanego władcy, jakby się mogło powiedzieć, no jest jednak bardzo niezrozumiały, bardzo tajemniczy, owiany właśnie taką legendą. Nie każdy kronikarz napisał to samo, te przekazy się różnią, ale o tym, co stało się w końcowej fazie życia Śmiałego, opowiem później. Na wstępie trzeba powiedzieć, że Bolesław drugi Śmiały to syn Kazimierza pierwszego Odnowiciela, tego władcy, który na początku swoich rządów stracił władzę, musiał uciekać z kraju, potem z pomocą niemiecką odzyskał i scalał to państwo przez wiele długich lat, ale jeszcze nie wszystko poszło tak z planem, jak sobie Kazimierz wypatrzył, obmyślał i przekazał to dzieło swojemu synowi. Bolesław otrzymał państwo już scalone, ale nie jednolite. Miał on również braci. Najstarszy, Władysław Herman, zapewne rządził w jego nadaniu na Mazowszu. Może świadczyć o tym fakt, że gdy został księciem, swoją siedzibę miał właśnie w Płocku. O dwóch najmłodszych braciach wiadomo praktycznie bardzo niewiele. Jeden z nich szybko umarł, a o drugim praktycznie nic nie słyszymy. Tak więc przechodząc do samego Śmiałego, już na samym początku rządów włączył się w sprawy, które toczyły się na obrzeżach państwa, poza państwem Piastów. Włączył się w politykę międzynarodową, a chodziło głównie o osadzaniu na tronie, na kilku tronach sojuszników, władców, którzy mogli być przychylni w razie potrzeby Piastowi, bo dobrze rozumiał i dobrze wypatrzył, został na pewno nauczony przez swojego ojca o tym, że brak sojuszników, tak to było z jego dziadem, tak brak sojuszników na początku rządów jego ojca, no może powodować, powodować fakt, że trzeba uciekać i tej pomocy praktycznie nikt nam nie udzieli. Tak więc zaczął już na samym początku od wmieszania się w sprawy, które toczyły się na Węgrzech. Tam początkowo rządził Andrzej pierwszy, który był sojusznikiem cesarzy niemieckich. Koronował on w wieku czterech lat swojego syna Salomona na króla, co bardzo nie spodobało się jego bratu Beli.
który takim tradycją węgierską miał spore prawa do tronu. Jednak Andrzej tego nie uszanował. Co więcej, Bela dowiedział się o spisku, który Andrzej tutaj zorganizował na jego życie. Uciekł więc szukać pomocy i takim naturalnym, średniowiecznym sposobem, tak wiadomo, udać się do innego, mocnego, mocnego władcy i był to Bolesław drugi Śmiały. Ten oczywiście wspomógł Belę, użyczył mu swoich wojsk, sam natomiast uderzył na Morawy. Uderzył na Morawy, aby zagwarantować to, aby posiłki czeskie nie przyszły z pomocą Andrzejowi pierwszemu. I w międzyczasie, kiedy Bolesław Śmiały uderza na Morawy, grabi tam, pali tam, walczy z Czechami, to Bela z pomocą właśnie Śmiałe, wojsk Śmiałego pokonuje w bitwie Andrzeja. Andrzej jest na tyle ranny, że szybko umiera, a jego syn ucieka na tereny Niemiec, by tam szukać pomocy. Bela osiadł na tronie. Jednak wróćmy do samego Śmiałego. Oto jego wojska i on sam wpadają w zasadzkę Czechów i zostają pokonani. Taka porażka jest o tyle sroga, że bardzo szybko Śmiały musi się wycofać. Gorszy jest jeszcze od tego fakt, że Śmiały w czasie tej wyprawy utracił zwierzchnictwo nad Pomorzem, bardzo ważną dzielnicą, która dostarczała wpływów, dostarczała także możliwości kontaktów z całym Morzem Bałtyckim i przez całe rządy Śmiałego nie uda mu się tej dzielnicy odzyskać. W tym samym momencie Śmiały również zrozumiał, że walka cały czas z księciem czeskim Spytgniewem nie jest na rękę, bo wiąże jego siły. W dodatku tą kością niezgody cały czas jest trybut płacony Czechom ze Śląska. Jest to ogromna suma z pięciuset grzywien srebra i trzydziestu grzywien złota, co na owe czasy jest ogromnym bogactwem i praktycznie równa się z tym, że z tej dzielnicy Śmiały nie ma żadnych wpływów do swoich książęcego skarbca. Jednak na Węgrzech Bela nie rządził zbyt długo. Rządził jedynie trzy, la, trzy lata, później zmarł, więc Śmiały nie, nie cieszył się zbyt długo z tego zwycięstwa swego sojusznika i osadzenia go na tronie. I co dzieje się Węgrzech, na Węgrzech dalej? Salomon powraca. Salomon, czyli ten Syn Andrzeja Pierwszego, który zginął w bitwie, powraca z posiłkami niemieckimi, którzy osiadają, pomagają mu osiąść na tronie, ale synowie Beli, a więc najstarszy Geiza, pragnie również władzy dla siebie. Po raz kolejny więc wyrusza na tereny państwa Piastów, by szukać tam pomocy. I w osobie Bolesława Śmiałego po raz kolejny tej pomocy uzyskuje. Po raz kolejny Śmiały użycza swoich wojsk, jednak gdy dochodzi do walk pomiędzy Salomonem, Gejzą i pozostałymi braćmi, nie ma kluczowej bitwy, nie ma rozstrzygnięcia i decydują się obie strony na pokój. Geiza dostaje własną dzielnicę, rządzi tam jako władca, który jest lennikiem Salomona, więc jest to de facto sytuacja, która jest na rękę cesarzowi, jest to na rękę księciu czeskiemu, a nie na rękę Śmiałemu, który stracił de facto swojego sojusznika na, połudn- na południowym krańcu swego kraju. Niekorzystny obrót sprawy na Węgrzech zmusił Bolesława do szukania innych sojuszników. Na pierwszy plan poszedł książę czeski. Zawarł z nim pokój. O sojuszu żadnym nie było mowy, bo Bolesław pragnął większej niezależności od cesarza, a Spytygniew był takim wasalem, dobrym sojusznikiem, wiernym sojusznikiem, więc przekabacenie go i przeciągnięcie na własną stronę no nie wchodziło w grę. Jednak, jak tutaj podkreślałem wcześniej, no ten trybut płacony wskazuje na to, że te stosunki choć chwilę się unormowały, no nie będą szły zgodnie. I książę czeski, i tutaj książę polski mają inne pragnienia i już w roku tysiąc sześćdziesiątym dziewiątym wybuchają utarczki na granicy. Książę czeski zapewne chciałby, Bolesław po raz kolejny płacił mu, zaczął płacić mu trybut, bo już na samym początku rządów Bolesław z tą tradycją własnego ojca, no tutaj zrywa. Na tyle są groźne te walki podjazdowe i walki na granicach, że sam cesarz Henryk czwarty wzywa obu książąt na swój dwór i rozkazuje im zawrzeć pokój. No ale co się okazuje już, gdy Bolesław wrócił do swojego kraju, to od razu wyprawił się po raz kolejny na Czechy i tego było za wiele. Henryk czwarty zaczął organizować wyprawę odwetową, wyprawę karną na niesfornego Bolesława i mobilizację swoich sił.
Wyznaczył tutaj Saksonię. Trzeba też powiedzieć, że panowie sascy, możni, jawnie tutaj opierali się władzy Henryka, nie chcieli zbytnio go słuchać, mieli własnych kandydatów i gdy tylko wojska zaczynały napływać na ich tereny, obawiali się, że ten najazd na samego Bolesława jest tylko przykrywką, a same te wojska, które się grupują pod im, ich domami, pod ich włościami, pod ich grodami, mają spacyfikować te nastroje, wziąć do niewoli ich samych, zagarnąć ich włości, więc gdy tylko większa ilość wojska zebrana przez Henryka dociera do Saksonii, wybucha, powstaje, wybucha bunt i cała ta kampania, która miała ruszyć na Bolesława, okazuje się fiaskiem. Do niej w ogóle nie dochodzi. Na rękę to jest oczywiście Śmiałemu, który jednak nie popiera tej kampanii, nie włącza się, nie dostarcza wojsk i buntownicy przegrywają. Interwencje w Czechach, interwencje na Węgrzech to było zbyt mało dla Śmiałego i wykorzystując sytuację, która nadarzyła się u wschodniego sąsiada, zaczął on przygotowywać się do wyprawy na Ruś. Na Rusi wielkim księciem jest Izjasław. Izjasław jest ożeniony z ciotką Śmiałego. Jego władza zaczynała topnieć. Trzeba też powiedzieć, że no nie sam rządził, również jego bracia brali czynną, czynny udział w rządzeniu tym ogromnym, jak na te czasy, państwem. Jednak takim władcą, takim księciem, który najbardziej bruździł Izjasławowi, był książę Połocka Wszesław. Wszesław, który jednak został pokonany w bitwie przez samego Izjasława i braci, został uwięziony, jednak w tysiąc sześćdziesiątym ósmym roku na tereny Kijowa przybyli straszliwi koczownicy, połowcy, którzy podobnie jak inne ludy stepowe zaczynali grabić, pustoszyć tereny. Ludność miejscowa, szczególnie ludność wiejska, która nie miała się jak na czas skryć, bowiem połowcy korzystali głównie z jazdy, która z łatwością doganiała prostych mieszkańców wsi. Zaczynali jawnie buntować się przeciwko Izjasławowi, którego obarczali o te wszystkie złe wydarzenia, które dzieją się. Co ważniejsze, Połowcy w tym samym roku pokonują samego Izjasława i co więcej, jeszcze sam Wszesław został osadzony na tronie. Wraz z braćmi Izjasław udaje się więc do Śmiałego. Słysząc, że pomagał na Węgrzech, również uznał, że władca piastowski zapewne wspomoże, wspomoże go wojskami, czy sam nawet pojedzie w pole. I tak też się dzieje, bo sam Śmiały wybiera się i w tysiąc sześćdziesiątym dziewiątym roku udaje się na pierwszą wyprawę do Kijowa. Sam Wszesław, słysząc, że Bolesław Śmiały przybywa z licznymi wojskami, ucieka z miasta. Na pewno ma w głowie to, jak poprzednik Śmiałego, a więc Bolesław Chrobry, którego legenda owijana na pewno jest długą tam tradycją, historią na Rusi, jego spustoszenie Kijowa, wielkie tutaj kosztowności, liczne przedmioty wywiezione, także mnogość jeńców, które zabrał do swojego państwa, no jest dobrze znana i nie chcąc tutaj z potomkiem Chrobrego w jakiś sposób konkurować, ucieka i więcej o nim już nie słychać. Sam Izjasław zostaje osadzony, jednak sami mieszkańcy również boją się, co stanie się, gdy wojska Bolesława i on sam do tego miasta wkroczy. Czy powtórzy się sytuacja i znów zostanie Kijów spustoszony? Proszę więc poprzez Izjasława, aby Śmiały zaniechał wejścia do miasta. W zamian płacą ogromny okup i Śmiały z licznym, licznymi jeńcami, którzy udało się wziąć po, po oddziałach Wszesława, które poddawały się bez walki, powraca do swojego państwa. Trzeba jeszcze wspomnieć, skąd bierze się to całe zamieszanie na Rusi. W chwili śmierci Jarosława Mądrego kończy się okres jednowładztwa na Rusi, okres jedności państwa i zaczyna się tak zwane rozbicie dzielnicowe, podobne jak sto lat później zacznie się w państwie Piastów. A więc władza księcia zwierzchniego je, nie jest na tyle silna, może jest taka, żeby rządzić państwem, ale nie samodzielnie. Wiele władzy musi on oddelegować do swoich krewniaków, innych książąt, którzy mają tam w swoich dzielnicach, w swoich tutaj częściach kraju bardzo wielkie prawa do rządzenia i często rządzą jako no, samodzielni władcy.
Wracając do samego Izjasława, no to długo nie porządził samodzielnie, bo już trzy lata później zostaje on wygnany przez swoich braci i to oni zyskują władzę. Sam Izjasław po raz kolejny udaje się do Śmiałego, aby tam szukać pomocy. Jednak tym razem Śmiały popiera braci, z którym się dogaduje. Sam Izjasław no, nie jest kontent z tej sytuacji, więc wysyła swojego syna z prośbą do samego cesarza, do Henryka czwartego, a więc też z prośbą do papieża, do dwóch głów najważniejszych w ówczesnej Europie o pomoc, e, oferując na przykład papieżowi, że ze zwierzchnictwa Kościoła Wschodniego, e, bo trzeba powiedzieć też, że to są czasy po wielkiej schizmie wschodniej z tysiąc pięćdziesiątego czwartego roku, e, oferuje, że przejdzie on pod zwierzchnictwo e, Rzymu. I papież, słysząc to, no, nakazuje wspomóc samego Izjasława i Bolesław Śmiały właśnie tego dokonuje. Dlaczego tak łatwo Śmiały uległ e, prośbom papieża? E, Tu jest bardzo ważna kwestia, bo są to czasy, kiedy, kiedy ma miejsce wielki spór o inwestyturę, a więc spór między dwoma najważniejszymi autory-, autorytetami ówczesnej średniowiecznej Europie, a więc o cesarzu i papieżu. E, Obie te osobistości pragną władzy no, najwyższej, nie tylko nad, cesarz nie tylko nad innymi król, królami czy książętami, ale także nad całym kościołem. Papież chce się wyrwać z władzy i zależności od cesarza. I w tysiąc siedemdziesiątym piątym roku, kiedy Henryk jest jeszcze w młodym wieku, sam Grzegorz siódmy wydaje bardzo, bardzo ważny dokument Dictatus Papae, w którym obwiesza taki fakt, że ma on prawo do detronizacji, ale również do intronizacji wszystkich królów, a także samego cesarza. Co więcej, wskazuje on, że to on ma prawo, jedyne prawo od Boga do wskazywania biskupów, wskazywanie także innych ważnych osobowości na urzędy kościelne. I cały ten spór o inwestyturę to nie jest tylko właśnie to prawo, jakby sama nazwa inwestytura, czyli prawo do osadzania biskupów na urzędy, wybiega mocno o te sprawy.
I właśnie dlatego Bolesław Śmiały, pragnąc zbliżenia bardziej z papieżem, a więc uzależnienie się trochę bardziej od cesarza, działać samodzielnie chciał piastowski władca, więc naturalnym krokiem jest, żeby no, sprzyjać papieżowi. I papież, czując, że taki Śmiały może być ważnym kandydatem na sojusznika w tej sprawie, pragnie jeszcze bardziej przyciągnąć go na swoją stronę, pragnie scementować te relacje i wysyła legatów do, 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 do samego państwa. I w tysiąc siedemdziesiątym szóstym roku Śmiały jako trzeci władca piastowski zostaje koronowany na króla. Dzieje się to zapewne w, dzieje się to zapewne w katedrze gnieźnieńskiej. I tu jest jeszcze ważna też jedna kwestia, bo od czasów Kazimierza pierwszego Odnowiciela, po tych reakcjach pogańskich, tych wszystkich buntach, ta archide-, archidiecezja praktycznie nie istnieje. Największą wagę, największy tutaj, no, taki splendor yy, ma biskupstwo w Krakowie, którego ominęły różne yy, wydarzenia, różne bunty właśnie. Yy, I ten krakowski biskup ma wiele naprawdę do powiedzenia. Nie w smak mu jest, yy, że to arcybiskupstwo zostaje od nowa utworzone i zapewne to jest jeden powód, dlaczego już za kilka lat w osobie biskupa Bolesław Śmiały odnajdzie przeciwnika i rywala. Właśnie po samej koronacji tak dał słowo papieżowi, który wysłał legatów i no, z jego zgody także pokazał cesarzowi sam papież, no patrz, ja bez twojej zgody, bez twojej pomocy, no koronowałem władcę, wyniosłem go, namaszczyłem, więc ty, cesarzu, nie jesteś mi zbytnio potrzebny. Ale także pragnął, by dane słowo przez Śmiałego zostało wykonane, więc Śmiały musi pomóc Izjasławowi i tutaj w roku tysiąc siedemdziesiątym siódmym dochodzi do kolejnej wyprawy na Ruś, gdzie to jednak Izjasław zostaje osadzony, ale nie wszystko idzie po myśli Śmiałego. Możliwe, że pokłócił się ze swoim stryjem i szybko powraca na tereny własnego kraju, w drodze powrotnej przyłączając wielkie połacie ziemi zwane Grodami Czerwińskimi.
I tutaj trzeba powiedzieć, o co dokładnie chodziło. Bo sprawa nie jest taka prosta, jakby się wydawało, bo kronikarze mają odmienne zdanie na tym, co skłoniło do takiego szybkiego powrotu Bolesława. Wedle tutaj Gala Anonima przytacza on, co dzieje się w katedrze podczas mszy, a więc biskup sam miał upominać tutaj Śmiałego, lecz sam Gall Anonim więcej o tym wydarzeniu nie wspomniał. A chodzi o to, że Bolesław nakazał poćwiartowanie, zabicie biskupa z przyzwoleniem, co ważne, z przyzwoleniem arcybiskupa gnieźnieńskiego. Ale pisząc sam Gall na dworze samego e, Krzywoustego, no nie mógł szpecić, nie mógł pisać rzeczy, które by były niegodne dla samej dynastii, więc napisał tylko, że sam i król, i biskup są winni, a tego drugiego nazwał zdrajcą. Sam Wincenty Kadłubek napisał coś więcej o tej kwestii, jednak żył o wiele, o wiele później od tych wydarzeń i znając tą całą relację i, i kronikę Wincentego, no wiele faktów jest pomylonych, wiele, no jest wiele wydarzeń bardzo e, fikcyjnych, więc trzeba też e, pod jakimś e, kontekstem brać to pod uwagę, że nie wszystko to może być prawdziwe. Święty Stanisław ze Szczepanowa upominał jawnie, tutaj nie krył się z tym, polityki Śmiałego, który miał powrócić do kraju, ponieważ duża część jego wojów zdezerterowała do swoich żon, które miały tutaj współżyć z innymi kmieciami, były określano jako te wszystkie wydarzenia jako wielka zdrada i miał Śmiały powrócić, miał także karać swoich wojów, swoich możnych za te czyny, że bez jego zgody powrócili. I właśnie Stanisław miał zwracać mu początkowo uwagę, później sprzeciwiać się całkowicie i za to został publicznie zabity, poćwiartowany. I wedle tej legendy także, która miała prowadzić do cudownego takiego zjednolicenia kraju w czasie rozbicia dzielnicowego, jego szczątki miały się cudownie zrosnąć. No to raczej są, to nie są raczej fakty, to są wiadomo wydarzenia, które są raczej wyssane z kciuka. Jednak o tych wydarzeniach niewiele więcej wiemy. Te relacje są głównymi źródłami, które można przytoczyć i cokolwiek mówią.
Co jest faktem, to to, że w niewielkim odcinku czasu Śmiały zostaje zmuszony do ucieczki. I dziwne jest to, żeby taka no, sprawa z biskupem mogła przesądzić o tym, żeby przez licznych możnych został on zmuszony do ucieczki, bo w całym kraju wybuchają ogromne bunty i sam Bolesław nie jest w stanie poradzić sobie z no, pogodzeniem jakiejś sytuacji i złagodzeniem. Złagodzeniem jest. Ucieka więc do południowego sąsiada, gdzie też jest ciekawe, że wtedy, kiedy Geiza, który w międzyczasie przejął władzę i no, był głównym władcą Węgier, wyszedł na spotkanie z Bolesławem, ten na koniu siedząc przy powitaniu nie zszedł ze swojego rumaka. Geiza szedł na piechotę i miał podawać rękę, powitać samego króla piastowskiego. Ten jednak był zbyt butny, zbyt dumny i tego nie zrobił, więc no, mogło to wpływać na to, co stało się z Śmiałym. Nie dostał on żadnej pomocy od Gejzy. Jeżeli taka miała być dana, to nie doczekał się jej, ponieważ został on zamordowany w, na Węgrzech i nie powrócił do swojego kraju. Ten końcówka rządów Śmiałego to jest całkowite zaprzeczenie całego praktycznie, praktycznie tych wszystkich lat panowania. I dla jednych był on władcą bardzo inteligentnym, a nawet za inteligentnym jak na swoje czasy, na czasy, kiedy możni pragnęli coraz większych przywilejów, coraz większych nadań władzy i widząc, co dzieje się w zachodniej części Europy, gdzie rozbicie dzielnicowe jest coraz mocniejsze i ci no, praktycznie możni i książęta mają tej władzy naprawdę, naprawdę sporo, czasami więcej niż ten e, król, który panował na przykład we Francji. E, no, jednak są przeciwni tak mocnym, tak jednolitym e, władcom w osobie Śmiałego. Możliwe też jest to, że te ciągłe e, interwencje, czy to w Czechach, czy to na Rusi, czy to na Węgrzech, e, mocno ten czas możnych wojów skraca, ten czas, który mogliby wykorzystywać, aby te wszystkie łupy, te wszystkie bogactwa, które nagromadzili, mogli je sprzedać, to lepiej wykorzystać, cieszyć się nimi. I też jest taka sprawa, że możni na pewno zapatrywali się na Pomorze, tą krainę, którą na samym początku rządów Bolesław stracił, a no, która była naprawdę bogatą i ważną dzielnicą. I oni Patrzyli, żeby ją odzyskać, a dla takich możnych, no, którzy nie patrzyli, nie wybiegali w przód, nie mieli tej orientacji takich polityce międzynarodowej, o której Bolesław bardzo dobrze wiedział i bardzo dobrze się w tym odnajdywał. Dla nich interwencje, czy to na Rusi, czy to w innych krajach, no były po prostu stratą czasu. Najważniejsze dla tych możnych było to, aby korzystać ze swoich praw, ze swoich nabytków i rządzić we własnym kraju i tam skupiać całą swoją uwagę. Ocencie sami, jaki był, jakie były też całe rządy Bolesława drugiego Śmiałego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.